Jak wygląda obecnie zainteresowanie Bitcoinem w Google Trends? Binance usuwa pozycje związane z prywatnością. Wraca bardzo gruba i mocna, przynajmniej w mojej prywatnej opinii, akcja pod airdrop. Przejdziemy jak burza przez to, co robię na bieżąco. Porozmawiamy o sytuacji na rynku, porozmawiamy o pozycjach. Jeżeli jesteście gotowi, zaczynamy. Cześć, z tej strony Maciej, witam wszystkich serdecznie. Zaczynamy nowy miesiąc, mamy pierwszego czerwca, a więc Dzień Dziecka. Życzenia najlepsze oczywiście dla Waszych pociech, ale też dla Was, bo tak naprawdę wszyscy mamy pewnie w swoim życiu taki element, gdzie zachowujemy się często jak dzieci. Oczywiście na starcie parafialka, zapraszam wszystkich do kryptosklepu, ale na początek przypominam, że jeżeli jesteś nowy na kanale, warto dać suba, warto oczywiście dać dzwoneczek, dzięki temu będziesz na bieżąco i nie ominiesz ważnych materiałów, a mogę Wam zagwarantować, że takie systematycznie pojawiają się i będą pojawiać się na moim kanale. Łapa w górę, komentarz, to zawsze mile widziane. No i oczywiście przypominam, że wszystko, co mówię w tym filmie, to nie jest porada inwestycyjna. Lato, słuchajcie, już niedługo ruszy i my również niedługo w tym tygodniu, być może na dniach, wypuścimy trzy nowe modele koszulek. Natomiast macie, przypominam, cały czas w sklepie promocję dziesięć procent wakacje dwa tysiące dwadzieścia trzy, także jak ktoś lubi kryptociuchy, to zapraszam do kryptosklepu. Przypominam, słuchajcie, o naszych grupach lokalnych i nasza najnowsza grupa. Odpaliliśmy grupę na Rzeszowie, a więc jeżeli jesteście z Rzeszowa i chcecie spotykać się razem, żeby nie tylko przez internet, nie tylko na social mediach rozmawiać o kryptowalutach, to w każdym mieście, w którym mamy założoną grupę, co jakiś czas organizujemy takie spotkania, także Kryptoekipa Rzeszów oficjalnie wystartowała. Dobra, słuchajcie, lecimy z naszymi tematami. Oczywiście, tak jak mówię, do kryptosklepu zapraszam. Jeżeli chodzi o sytuację na rynku, Bitcoin dwadzieścia sześć tysięcy dziewięćset dwadzieścia siedem. Tak naprawdę teraz to, na co patrzymy, to sytuacja w Chinach. Moim zdaniem ta sytuacja oczywiście tutaj związana z tym, że będzie można już w Chinach sobie tutaj handlować. To, co pytacie, czyli ta pompka na tych coinach, które są mocne z tego właśnie chińskiego sektora, to wszystko moim zdaniem jest już wliczone w cenę i nie spodziewam się tutaj żadnych mocnych ruchów. Natomiast chciałbym się mylić, bo lubię, jak poszczególne grupy coinów, coinów pompują, bo wtedy można to ładnie pod taki mini trend rozegrać. Ether, słuchajcie, tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy. I jeżeli patrzymy sobie na ostatnie dwadzieścia cztery godziny, no to tak naprawdę niewiele altcoinów zrobiło gdzieś tam po dziesięć procent.
Są oczywiście pozycje, które gdzieś tam delikatnie spadają, między innymi G M X, myślę, że wiele osób obserwuje, a więc pozycja związana z arbitrum. Jeżeli chodzi o mnie, oczywiście pokazywałem Wam przedwczoraj moje portfolio, więc do tego nie będziemy wracać. Ja tak naprawdę jedyne, co teraz uzupełniam, to token M X, ale o tym będziemy sobie rozmawiać w dalszej części. Natomiast słuchajcie, dawno nie zaglądaliśmy do Google Trendów, tak jak wiecie, jest to jeden z tych identyfikatorów, gdzie patrzymy tak naprawdę, jakie jest zainteresowanie Bitcoinem. Tutaj mamy w Google Trendach wyszukiwanie Bitcoina ostatnie pięć lat, cały świat i tak jak widzicie, tak naprawdę jesteśmy gdzieś tam bardzo, bardzo nisko, a więc te zainteresowanie Bitcoinem nie jest duże, co oczywiście moim prywatnym zdaniem jak na razie to jest dość dobra wiadomość, dlatego że możemy stwierdzić, że jesteśmy jeszcze przed tym hypem i przed wzrostami i przed hossą, tak? A więc y, tak naprawdę to jest coś, co też warto obserwować. Pamiętam, y, kiedy sprawdzaliśmy to w roku osiemnastym, dziewiętnastym czy dwudziestym, y, kiedy właśnie tutaj, czy dwudziestym drugim, kiedy y, Bitcoin szedł bardzo wysoko i gdzieś tam dotykał tego swojego A T H, jeżeli chodzi właśnie o trendy Google. Także to jest coś, co warto śledzi-, śledzić. Y, oczywiście patrzymy na ten halving, czekamy na ten halving i wszyscy wiemy, że jeżeli historia się powtórzy, a jak na razie historia jest powtarzalna, ktoś może powiedzieć, że to zbyt krótko, żeby oceniać Bitcoina historycznie, dlatego że tych cykli było za mało, no ale ja jestem tą osobą, która, która uważa, że te osoby, które mówią, że tym razem będzie, będzie inaczej, mogą się pomylić. Uważam, że po każdej burzy wychodzi słońce i przed nami rzeczywiście ta hossa będzie. Jeżeli chodzi też o moje wystąpienie z ostatniego eventu, tak jak mówię, postaramy się, chodzi o N B X-a, żeby ten filmik był. Jak nie, to nagram Wam moje kryptomyśli, opowiem Wam o tym, o czym mówiłem na N B X-ie, a więc tutaj nie ma żadnego problemu. Natomiast tak to wygląda, a więc te zainteresowanie Bitcoinem jest mniejsze, a mimo to uważam, że rynek trzyma się dość dobrze. Natomiast obracamy się, jak ja to mówię często, słuchajcie, we własnej piaskownicy. Rynek potrzebuje zastrzyku kapitału, potrzebuje nowych inwestorów, rynek potrzebuje dobrych, mocnych, fundamentalnych projektów i oczywiście mam nadzieję, że wraz z hossą takie przyjdą. No ale jak wiecie, na razie, przynajmniej jak obserwujecie ostatnie listingi, to codziennie mamy na wielu giełdach wiele, wiele listingów i te pozycje to jest po prostu jedno wielkie nieporozumienie. Nie wiem, dlaczego ludzie kupują tego typu projekty, memcoiny, shitcoiny, no ale nie mój cyrk, nie moje małpy. Z kolei dla porównania możemy popatrzeć, jak zmieniło się wyszukiwanie Google właśnie tutaj słowo A I, a więc sztuczna inteligencja. Jesteśmy, słuchajcie, praktycznie na A T H, a więc tak jak wiadomo, jest to temat, który grzeje, który pompuje i rzeczywiście też, tak jak często ja mówię, to może być również trend na rynku kryptowalut i projekty, które zbudują fajne projekty, produkty w oparciu o sztuczną inteligencję, mogą tu fajnie wypompować.
Z naszych polskich projektów oczywiście MetaTalent zajmuje się tym. Kto nie widział pierwszego filmu, zapraszam. Przed nami również niedługo kolejna nagrywka po to, żebyście mogli lepiej po prostu ten projekt poznać. I jeżeli uznacie, że projekt jest fajny, można coś tam porobić, a jeżeli uznacie, że nie, to warto przyjść na live'a, też zadać swoje pytania i po prostu tematu nie dotykać, a więc po to są rozmowy branżowe i live'y. Dobra, szybko do informacji i do akcji, które trzeba zrobić, bo to jest taki czas, tak jak mówiłem, uważam, że te airdropy, które są przed nami, oczywiście nie każdy dostanie taką samą ilość tokenów, nie każdy złapie wszystko, ale nie wiem, czy jeszcze kiedykolwiek będzie tak dużo skumulowanych, dużych ekosystemów gdzieś tam wychodzić z produktami i czy będziemy mieli tak dużo rzeczy do roboty, jak mamy teraz. Mam nadzieję, że tak, ale to może być taki złoty okres i tak jak Wam powiedziałem, jesteśmy, jakbym miał to porównać do meczu piłkarskiego, w siedemdziesiątej piątej minucie, a więc mało brakuje do tej dziewięćdziesiątej, czyli do wypłaty wielu soczystych dropów. Oczywiście w niektórych tematach będzie opóźnienie, dogrywka, a może nawet, słuchajcie, rzuty karne. Dobra, do wydarzeń, a potem lecimy już do tego, co trzeba zrobić. Binance odcina się od kryptowalut zapewniających anonimowość. Europejscy regulatorzy od dłuższego czasu zaznaczają, że dołożą wszelkich starań w walce z praniem pieniędzy. W związku z tym między innymi w ostatnich miesiącach prawodawcy z Unii Europejskiej byli skupieni nad przepisami dotyczącymi właśnie przejrzystości rynku kryptowalut. No i mamy pokłosie, tak jak wielokrotnie informowaliśmy, Binance często pewne rzeczy zawiesza, dlatego że mocno współpracuje z regulatorem i yy, tak jak widzieliście na ich Twitterze, wycofali tutaj sporo tych pozycji, między innymi Decred, Dash, Zcash, Horizen, yy, właśnie tutaj P V X, yy, Navcoin, a więc te wszystkie, Verge, te wszystkie pozycje, Monero, które są związane z tą yy, prywatnością, także tak to wygląda. Jak będzie na innych giełdach, zobaczymy, jak będzie na deksach, też zobaczymy, ale jest to, jest to myślę, że ważna informacja, bo to pokazuje nam, w jakim kierunku idzie rynek, niekoniecznie w takim, jakbyśmy sobie tego życzyli i to jest również, słuchajcie, fakt. Lecimy sobie dalej. Oczywiście zastanawiamy się nad stablecoinami, jak podzielić swój portfel, które stablecoiny trzymać, które mogą się rozpegować, to wszystko jest ważne. Ja ostatnio, tak jak wiecie, sporo gdzieś tam też wychodziłem do walut fiducjarnych, dlatego że muszę mieć zdywersyfikowany portfel, no ale tak naprawdę, jeżeli chodzi o mnie, oczywiście jest Tether, jest U S D C, jest B U S D, więc to są, jest oczywiście ten stablecoin Paxa i to są te główne pozycje, które ja mam. No i mamy też informację, że Tether rozszerzy swoją działalność na wydobycie Bitcoina, a więc nie tylko będzie trzymał zabezpieczenie w B T C, ale również będzie go wydobywał. Czy dobre jest podawanie informacji, w czym jest dana pozycja zabezpieczona? Z jednej strony to jest transparentność, to jest ważna rzecz i na pewno warto gdzieś tam zwrócić na to uwagę. Z drugiej strony takie rzeczy mogą być wykorzystywane po to, żeby dany projekt po prostu gdzieś tam udupić. Natomiast jak dla mnie na dzień dzisiejszy mam rzeczywiście środki w Tetherze, mam co ciekawe więcej w U S D C, no ale Tethera też do jakichś tam szybkich ruchów jak najbardziej posiadam. Więcej na ten temat poczyłać, poczytacie sobie oczywiście na Comparicu. Tu mamy informację, że powstał super chatbot Satoshi Nakamoto. Będzie odpowiadał na pytania dotyczące Bitcoina, więc to ma być narzędzie, które da nam odpowiedź, czym jest Bitcoin, czym jest halving, jak wyglądają nagrody z bloków i wszystkie te odpowiedzi, które są związane, słuchajcie, z Bitcoinem. Powiem Wam szczerze, jeszcze nie testowałem, no ale takie narzędzie edukacyjne jest do sprawdzenia. Coraz więcej tych czatów różnego rodzaju opartych o sztuczną inteligencję, no ale taka chyba jest przyszłość, czy nam się podoba, czy nie. Dobra, lecimy do akcji. Jest kilka mocnych tematów. Przede wszystkim pamiętacie Supra Oracles, to jest temat, który bardzo mocno promowałem. To jest taka ala konkurencja Chainlinka i oni jakiś czas temu ruszyli ze swoją kampanią Supra Blast Off. Robiliśmy dwie pierwsze misje i cieszy mnie, że po czterech miesiącach bodajże znowu to wróciło. To może być gorący temat. Wiem, że też nie wszyscy to robili. Ja tutaj bardzo mocno to docisnąłem, pilnowałem, też, też informowałem Wam o tej akcji. Warto dołączyć, cały czas można dołączyć, zrobić sobie misję. Link do dołączenia do tego dropa macie oczywiście pod tym filmem. No i słuchajcie, jeżeli tutaj chodzi o mnie, no to ja na dzień dzisiejszy mam zrobione cztery misje. Każda misja to są pytania, które trzeba zrobić. Nie będę dawał Wam odpowiedzi, bo można się mylić, tak? Jak zaznaczycie złą odpowiedź, to wyskoczy taki smutny kosmonauta i będzie trzeba dać inną. Dwie misje robiłem cztery miesiące temu i dwie misje zrobiłem sobie dzisiaj. Oczywiście za każdą wykonaną misję dostajecie gwiazdki, potem co jakiś czas one są wymieniane na tokeny. No i bardzo ważne to jest to, że możecie zapraszać swoich znajomych i również mój link referencyjny, jeżeli uważacie, że jest fajna informacja, że to może być ciekawy drop, macie pod tym filmem. Czy to będzie wymieniane jeden do jednego? No, nie sądzę i nie wiem, ale zobaczymy. Uważam, że sam projekt się dobrze rozwija, jest to projekt ciekawy, ma ciekawych inwestorów, więc jak najbardziej można tutaj podziałać. Możecie posprawdzać sobie tu również te, te zakładki, mniej więcej jak ma wyglądać właśnie tutaj podział tych nagród. Tak jak widzicie u mnie już w mojej drużynie trzysta dziewięćdziesiąt trzy osoby na pokładzie i też w zależności od tego, ile gwiazdek tutaj uzbieracie, dostajecie odpowiednią rangę, która daje dostęp do gdzieś tam następnych ekspedycji i z tego, co też patrzyliśmy, to jutro mają być tutaj kolejne informacje, więc nie warto tego odkładać. Jeżeli uważacie, że warto robić, słuchajcie, dropy, no to to jest jeden z tematów, który uważam, że na który warto poświęcić, słuchajcie, kilka minut. Dołączacie z linka, następnie klikacie sobie mission, robicie sobie te wszystkie misje, dodajecie, dostajecie gwiazdki, otwieracie skrzynię, także warto, wydaje mi się, że tutaj podziałać. Jeżeli będą oczywiście pytania, to zapraszam też na nasze grupy na Telegramie.
Ale cieszy mnie, że to wróciło, bo to był taki temat, gdzie przycichło, przy, przycichło. Teraz robimy e, oczywiście Layer Zero, robimy Scrolla i kilka innych tematów, Starkneta, a o tym było ciszej i nagle oni wrócili. To jest też kolejny temat, gdzie warto uskubać parę dolarów. Też warto wejść na ich Twittera i w ogóle z tematem się zapoznać. Lecimy sobie dalej. Jeżeli chodzi o nowe tematy, no to mamy jakąś pozycję z tych kont, które gdzieś tam ja również śledzę pod airdropy, a więc Atoms Research i tu mamy Cedro Finance, a więc cross-chain protocol zdecentralizowany, właśnie zbudowany na Layer Zero. Jest cała instrukcja, ja jeszcze nie robiłem, temu będę się przyglądał. Oczywiście link macie też pod pobudką. No i mamy informację, słuchajcie, że jesteśmy coraz bliżej mainnetu właśnie na Scrollu, który będzie w sierpniu. I teraz oczywiście zadajemy sobie pytanie, czy jest szansa załapać się na tego dropa, bo robiliśmy testnet. No, różnie może być, ja też nie nastawiam się bardzo mocno, że tego dropa dostanę, dlatego też będę kontynuował swoje działania. Jeżeli nie będzie tego dropa za testnet, będę po prostu działał tu na mainnecie i gdzieś tam nie będę zły, nie będzie mi smutno. Też nie robię, nie, nie robię dużo testnetów, tutaj podziałałem i zobaczymy, jak będzie, natomiast jest data, a to już jest dużo, a więc zobaczymy, jeżeli wynagrodzą nas za testnet, super, jeżeli nie, będziemy dalej kuć żelazo póki gorąco i będziemy działać, słuchajcie, oczywiście na mainnecie. Jeżeli chodzi o Starkneta, to oczywiście pilnujemy Braavosa. Tutaj jest, słuchajcie, kolejna misja do zrobienia. Ja już odebrałem te N F T wczoraj. To jest oczywiście za trade w aplikacji, trade na MySwapie albo dodanie płynności na MySwapie, także bardzo prosta misja też. Moje N F T-ki możecie zobaczyć na shortcie, na YouTubie. Nagrałem, mam na razie odebrane wszystkie, a więc do tej pory można było odebrać trzy główne i ten jeden dodatkowy za testowanie aplikacji mobilnej, a więc to są cztery N F T. Tak jak mówię, trzeba brać pod uwagę to, że y, oczywiście obserwujemy Argenta i Braavosa. Dzisiaj Braavos poszedł krok dalej, bo ma tą aplikację mobilną, która jest fajnie zabezpieczona, która działa bardzo szybko, sprawnie, y, płynnie i liczę na to, że rzeczywiście Braavos wraz z rozwijaniem kolejnych produktów da swój token, że to nie tylko transakcje będą pod dropa właśnie na Starknecie, ale liczę tutaj, że jednak ten token będzie i że za te rzeczy zostaniemy wynagrodzeni. I też jeżeli się nudzicie i nie chcecie czekać na kolejną misję, pamiętajcie, że w portfelu macie ProScora i możecie sobie po kolei te rzeczy robić, żeby maksymalnie porobić wszystko na jednym portfelu, a potem pewnie one i tak pojawią się w misjach i od razu będziecie mieli zaliczone, także chyba warto tego pilnować. Mam nadzieję, że będzie token, ale oczywiście tutaj żadnych informacji i obietnic złożyć nie mogę. Na Argencie oczywiście Odbieramy kolejne N F T, N F T za działanie na Marketplace, na Mint Square, także tutaj ja również to porobiłem. No i czekamy tutaj na kolejne misje, a więc jeżeli chodzi o Starknet, to są dwa portfele, na których ja działam i oczywiście wydaje mi się, że warto. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. SpartaDex pokazała tokenomię. Jeżeli chodzi o mnie, klikam cały czas, rozbudowuję, słuchajcie, swoją osadę. Już tam ponad ten czterdziesty poziom wleciał, także klikam sobie na spokojnie. Warto przejrzeć sobie tokenomię. Tokenomia to jest zawsze jedna z ważniejszych rzeczy, jeżeli dany projekt ma się rozwijać. Jakiś czas temu ogłosili swój produkt, a więc Launchpad. Zobaczymy też, jak to będzie wyglądać. Natomiast ważne rzeczy związane również z tokenomią, ze stakingiem poczytacie sobie bezpośrednio na Twitterze SpartaDex, a może nawet coś ciekawego jeszcze uda się tutaj zrobić, ale to informacje będziemy mieli troszkę później. Kanga dodaje Hex. <laughs> Ja oczywiście w tym ekosystemie nie działam, nigdy nie działałem, nie jestem przeciwnikiem, ale mam za dużo tych ekosystemów. Natomiast myślę, że wszystkie y, osoby, które działają tutaj na Hexie z naszej polskiej społeczności, będą zadowolone. Także myślę, że warto też o tym wspomnieć, bo jednak jest to pozycja, którą y, wiele osób, które również mnie ogląda, ma. Cieszy mnie to, że Kanga się rozwija i dodaje kolejne pozycje i przypominam, że cały czas na Kandze mamy launchpady, jest na sprzedaży Eden, jest na sprzedaży WeBump i te projekty, jeżeli Was zainteresują, zanim zakupicie tokeny, warto wejść na mój kanał, obejrzeć wywiady. Jeżeli chodzi o Eden, aktualizacja wleci też właśnie tutaj z M B X-a, także wszystkie informacje dostaniecie. Z WeBumpem macie nagranie, przygotowujemy się też do live'a. Jeżeli widzicie wartość, działacie, jeżeli nie widzicie wartości, to temat odpuszczacie, natomiast oczywiście na Kandze to wszystko działa. Pytaliście, czy mam tokeny giełdowe K N G. Tak, mam. To nie jest obecnie moja największa pozycja, jeżeli chodzi o tokeny giełdowe, ale trochę tych tokenów mam. No i zobaczymy, jak będzie. Tutaj jest ta sama, ten sam temat, co przy innych giełdach. Rozwój Kangi, dobre zarządzanie tokenem spowoduje to, że token będzie szedł w dobrą stronę, a jeżeli nie, no to nie. Także to też zależy od tego, jak dużo tych tokenów giełdowych chcecie mieć i czy chcecie w ogóle je posiadać. Natomiast też oczywiście na Kangę zapraszam. Kanga jest partnerem kryptoekipy, bardzo mocno wspiera Kanga nie tylko nas jako kryptoekipę, ale całą gdzieś tam polską społeczność. Na wielu eventach się pojawiają, naprawdę pracują nie tylko nad budowaniem marki giełdy Kanga, ale można zobaczyć, że Kanga wspiera dużo, dużo inicjatyw, także jeżeli też chcecie tradować, to warto wspierać Kangę. Link oczywiście macie też pod moją pobudką. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Starknet I D, a więc domeny. Niektórzy mówią, że to jest jedna z ważnych rzeczy, jeżeli chcemy załapać się na dropa na Starknecie, i oni zrobili taką akcję, że dla osób, które mają y, tokeny, razem właśnie ze Starknet Quest zrobili akcję i można <laughs> mintować takie oto zielone wariaty, takie N F T-ki. Słuchajcie, ja jeszcze tego nie robiłem, dzisiaj dopiero do tego usiądę. Y, oczywiście ja tych domen mam kilka, także nie to, że jedną, więc również tutaj sobie podziałam właśnie przy tych questach. Nic trudnego tak naprawdę tu nie ma. Łączycie portfel, sprawdzacie, czy rzeczywiście macie domenę, weryfikujecie Twittera, Discorda, dajecie follow i pach, mintujecie, słuchajcie, N F T K, a więc szybko, wszystko proste i sprawne. Oczywiście teraz wszystkie projekty praktycznie za wykonanie zadania kończą ten, tą naszą pracę mintem N F T K. Taki jest trend, zobaczymy, czy to coś będzie warte, ale ja robię te akcje wszystkie na bieżąco. Nie ma nic smutniejszego niż jak pewnego dnia się obudzisz i yy, wy zrobisz sobie kawę i zobaczysz, że wszyscy odbierają różne ilości dolarów, a ty powiesz, kurde, mogłem kliknąć, ale tego nie zrobiłem. Działajcie, róbcie to, czego nie chce się innym. Lecimy sobie dalej. Oczywiście M X token. No, niektórzy mówili, że za dwa dolary nie warto kupować, jest cena trzy dwadzieścia osiem, natomiast nie chcę skupiać się na cenie. Chcę się skupić na tym, dlaczego dla mnie to jest ważna pozycja i mówiłem o tym w filmie o tokenach giełdowych. Uważam, że jeżeli dotrzymają obietnic i przypilnują swojego biznesu, może to być fajny temat na hossę. Natomiast ja zrobiłem takie wyzwanie trzydzieści dni i obecnie mamy trzy dni rozliczone, a więc codziennie biorę udział w, Kickstart-, w Kickstarterach, w Launchpadzie jeszcze nie, bo jeszcze nie przekroczyłem trzydziestu dni, jeżeli chodzi o hodlowanie powyżej tysiąca M X-ów i codziennie przez miesiąc będę dawał Wam oczywiście relacje. Trzy dni za nami, trzydzieści trzy dolary zarobione z Kickstarterów i tak jak mówię, tutaj jest ten efekt kumulacji kuli śnieżnej. Sam, je, sam jeden Kickstarter nie daje nic, ale jak systematycznie robimy, zobaczymy, jaki będzie wynik za miesiąc. Średnio powinno wyjść tutaj te trzysta dolarów, dla jednych dużo, dla drugich mało. Ja sprzedaję sobie wszystkie swoje pozycje i wymieniam na M X-a. I teraz było pytanie, czy ja potem sprawdzam te pozycje, czy warto było któreś przytrzymać. No nie robię tego, dlatego że większość tych pozycji to po prostu <laughs> yy, za dużo czasu poszłoby na sprawdzanie. Oczywiście, jeżeli coś się fajnego pojawi, że będę wcześniej wiedział projektem i zobaczę, że będzie ten Kickstarter, to pewnie zostawię i dokupię i o tym Was poinformuję. Na dzień dzisiejszy moim priorytetem jest za tę akcję mnożenie moich tokenów M X. Także na pewno warto korzystać z Mexa. Również zapraszam Was do ekipy Krypto Ekipy. Link macie też pod tym filmem. Dużo dzisiaj tych linków, no ale dużo mówimy o różnych rzeczach. Jeżeli uważacie, że robię dobrą robotę, korzystajcie z moich, naszych linków, a jeżeli mnie nie lubicie i tylko oglądacie, nie korzystajcie, nie korzystajcie z tych linków, wchodźcie, wchodźcie bezpośrednio z giełdy, to nie ma żadnego znaczenia. No i na koniec był hack na OrbiterFinance. Na szczęście nie hack na protokole, tylko hack na Discordzie. Czekamy na rozwiązanie tej sytuacji, nie wchodzimy na Discorda, nie klikamy żadnych linków. Szykujemy nowe koszulki, szykujemy kilka ciekawych, fajnych rzeczy, szykujemy dużo edukacji. Bądźcie z nami, niedługo będą wjeżdżać też kolejne filmy właśnie z N B X-a. Dzięki, że jesteś z nami, Kryptoekipa, pozdrawiam serdecznie, hej!